Świętego Jana Pawła drugiego. W dokumencie przyjętym z inicjatywy Prawa i Sprawiedliwości parlamentarzyści zaznaczyli, że potępiają haniebną medialną nagonkę opartą w dużej mierze na materiałach aparatu przemocy P R L, której obiektem jest wielki papież święty Jan Paweł drugi, najwybitniejszy Polak w historii. W programie pierwszym Polskiego Radia przypominamy wspólnie z Telewizją Polską homilię wygłoszoną przez Ojca Świętego Jana Pawła drugiego w Warszawie drugiego czerwca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku. Homilię, która zmieniła losy Polski, Europy i świata.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Umiłowani rodacy, drodzy bracia i siostry, uczestnicy eucharystycznej ofiary, która sprawuje się dziś w Warszawie na Placu Zwycięstwa. Razem z wami pragnę wyśpiewać pieśń dziękczynienia dla Opatrzności, która pozwala mi dziś jako pielgrzymowi stanąć na tym miejscu. Pragnął, wiemy, że bardzo pragnął stanąć na ziemi polskiej, przede wszystkim na Jasnej Górze, zmarły niedawno papież Paweł szósty. Pierwszy po wielu stuleciach papież pielgrzym. Do końca życia nosił to pragnienie w swoim sercu i z nim zszedł do grobu. I oto czujemy, że pragnienie to było tak potężne i tak głęboko uzasadnione, że przerosło ramy jednego pontyfikatu i w sposób po ludzku trudny do przewidzenia realizuje się dzisiaj. Dziękujemy więc Bożej Opatrzności za to, że dała Pawłowi szóstemu tak potężne pragnienie. Dziękujemy za cały ten styl papieża pielgrzyma, jaki zapoczątkował wraz z Soborem Drugim Watykańskim.
Gdy bowiem Kościół cały uświadomił sobie na nowo, iż jest ludem Bożym, ludem, który uczestniczy w posłannictwie Chrystusa, ludem, który z tym posłannictwem idzie przez dzieje, który pielgrzymuje. Papież nie mógł dłużej pozostać więźniem Watykanu. Musiał stać się na nowo Piotrem pielgrzymującym, tak jak ten pierwszy, który z Jerozolimy przywędrował przez Antiochię do Rzymu, aby tam dać świadectwo Chrystusowi i przypieczętować je swoją krwią. Dzisiaj dane mi jest wypełnić to pragnienie zmarłego papieża Pawła szóstego wśród was, umiłowani synowie i córki mojej ojczyzny. Kiedy bowiem z niezbadanych wyroków opatrzności po śmierci Pawła szóstego i po kilkutygodniowym zaledwie pontyfikacie mojego bezpośredniego poprzednika Jana Pawła pierwszego zostałem głosami kardynałów wezwany ze stolicy świętego Stanisława w Krakowie na stolicę świętego Piotra w Rzymie, zrozumiałem natychmiast, że moim szczególnym zadaniem jest spełnienie tego pragnienia, którego Paweł szósty nie mógł dopełnić na milenium chrztu Polski. Jako więc wasz rodak, syn polskiej ziemi, a zarazem jako papież pielgrzym, witam was wszystkich. Witam najdostojniejszego prymasa Polski.
Witam wszystkich obecnych tutaj arcybiskupów i biskupów, pasterzy Kościoła w naszej ojczyźnie. Pozwólcie, pozwólcie, że w pośród naszych gości powitam w sposób szczególny kardynała arcybiskupa Santo Domingo. To tam wypadało mi skierować pierwsze kroki papieskiego pielgrzymowania w miesiącu styczniu. I tam po raz pierwszy ucałowałem ziemię, na której stanęła kiedyś stopa Krzysztofa Kolumba, po której przeszły stopy tylu głosicieli Ewangelii, a wśród nich także i naszych rodaków, i polskich żołnierzy. Dzisiaj wspólnie z wami tego świadka pierwszej papieskiej podróży Jana Pawła drugiego witam w Warszawie. Czyż moja pielgrzymka do ojczyzny w roku, w którym Kościół w Polsce obchodzi dziewięćsetną rocznicę śmierci świętego Stanisława, nie jest zarazem jakimś szczególnym znakiem naszego polskiego pielgrzymowania poprzez dzieje Kościoła, nie tylko po szlakach naszej ojczyzny, ale zarazem Europy i świata? Odsuwam tutaj na bok moją własną osobę. Niemniej muszę wraz z wami wszystkimi stawiać sobie pytanie o motyw, dla którego właśnie w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym, po tylu stuleciach ustalonej w tej dziedzinie tradycji, został na rzymską stolicę świętego Piotra wezwany syn polskiego narodu, polskiej ziemi.
Od Piotra, jak i od wszystkich apostołów Chrystus żądał, aby byli Jego świadkami w Jerozolimie i w całej Judei, i w Samarii, i aż po krańce ziemi. Czyż przeto, nawiązując do tych Chrystusowych słów, nie wolno nam wnosić zarazem, że Polska stała się w naszych czasach ziemią szczególnie odpowiedzialnego świadectwa, że właśnie stąd, że właśnie stąd, z Warszawy, a także z Gniezna, z Jasnej Góry, z Krakowa, z całego